No cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Z tej strony Paweł i zapraszam na czytanie listopadowe, bo mamy listopad, a właściwie po prostu niedługo będzie listopad. I myślę sobie, tak jak planowałem ten rozkład, to pomyślałem sobie, że on też powinien być właśnie taki listopadowy, cokolwiek to znaczy. Dla mnie listopadowy to znaczy taki rozkład, który, nie wiem, charakteryzuje się taką większą otwartością na refleksję, na autorefleksję, na dotyczącą naszego życia, naszej przyszłości, może też przyszłości naszej rodziny, tego skąd pochodzimy, skąd pochodzi nasza linia rodowa, no i jakie to ma właściwie dla nas konsekwencje. Dla nas tu i teraz, tak, w tym naszym życiu, albo to nawet dokładniej w tym naszym jakby momencie życiowym, w którym się teraz znajdujemy. Dlatego też ten rozkład sobie zaplanowałem, żeby on poruszał właśnie takie tematy albo rezonował z taką aurą oglądania się wstecz za siebie, też z czymś, co nazwałem dla siebie tak naprawdę siłą naszej księżycowej natury. Księżycowej, no bo księżyc to jest podświadomość, tak? A podświadomość jest elementem, nasza podświadomość jest elementem podświadomości zbiorowej. Jakby łączy się z tym centrum, z tym głównym centrum, tak? Które gdzieś kształtuje, z tą linią i rodową, i szerzej ludzką, która nas kształtuje. Też ze spokojem umysłu, ze spokojem ciała, tak? Bo chodzi o to, żeby jakoś w tym momencie, kiedy jest coraz ciemniej, coraz zimniej, coraz bardziej tak się zamykamy w sobie, żeby dostosować się do aury przyrody. To jest, myślę, że zwłaszcza ważne dla nas, gdzie my tak naprawdę żyjemy często, nie wszyscy, ale wiele osób w oddzieleniu od tej przyrody. I ten nasz współczesny świat, ten taki bardzo nowoczesny, nas od tego, co jest naturalne, od tego, co jest związane właśnie z naturą, nas oddziela. I właśnie to oddzielenie jest nam przedstawiane jako coś naturalnego, a przecież wcale tak naprawdę nie jest. Dlatego potem, kiedy my doświadczamy na sobie tych konsekwencji, tak, związanych na przykład ze zmianą pór roku, to często może to prowadzić do takiej dekoncentracji. No więc taki będzie rozkład. Jak widzicie, wybrałem Night Sun Tarot. No, moja jedna z ulubionych, jeśli nie moja ulubiona talia, główna taka wróżebna, bym powiedział. Tak naprawdę. I co? Oczywiście chciałbym Wam podziękować, tak, za wszystkie komentarze. Zaprosić Was oczywiście do lajkowania, do subskrypcji kanału. Też jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to może pisać do mnie na adres mailowy, który się pojawia w rogu ekranu, albo przeczytać sobie w opisie. Tam jest też odnośnik, jak takie czytanie zamówić. No dobra. I to tyle słowem wstępu. Ok, przechodzimy sobie teraz do rozkładu dla panny. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Raz, dwa, trzy. Znowu robię ten sam błąd. Tu jest druga karta. O, w ten sposób. No dobrze. Centrum. Co jest najważniejsze w tym miesiącu? Król Mieczy. No proszę bardzo. <laughs> No, on na pewno myśli, że jest najważniejszy. Czego szukać w sobie, w innych w tym momencie i w kierunku czego podążać? No mamy Króla Mieczy, więc karta dworska. Karty dworskie zawsze wskazują albo na jakąś osobę konkretną z waszego otoczenia, albo na pewien sposób zachowania, styl zachowania.
Jaki przyjąć. To jest coś, w kierunku czego należy zmierzać. Więc może być to tak naprawdę jakiś aspekt waszej osobowości, który mówi o panowaniu, o byciu na górze, byciu bardzo elokwentnym, bardzo rozmownym, na też takiej posiadaniu, zobaczcie, dużej kontroli nad swoimi słowami. Tutaj w Królu Mieczy nie mówimy tego, co nam się na język przyniesie, tego, na co mamy ochotę, nie mówimy tego, co czujemy, tylko właśnie w taki bardzo wyważony sposób posługujemy się słowami. Być może czasem Król Mieczy jest najbardziej sprawczy, najbardziej efektywny wtedy, kiedy przede wszystkim czegoś nie mówi, czy kiedy czegoś nie pokazuje po sobie. Myślę, że to jest właśnie to, na co warto zwrócić uwagę. W tych kartach bardzo mocno właśnie w Night Sun dla mnie takim flagowym są te serca w klatkach, które się pojawiają na tych kartach się pojawiają właśnie, gdzie mamy archetyp kogoś, kto ma kontrolę nad swoimi emocjami. Trzeba umieć w karby wziąć swoje życie właśnie poprzez taki zdrowy rozsądek też, nie? No bo król mieczy to jest przede wszystkim żywioł powietrza, tak? A więc słowa, a więc myśli też, ale to jest bardzo mocno jednoznacznie powiązane też z tym, jakby jakiej jakości są to myśli, jakiej jakości są to słowa, jak bardzo potrafimy być rozsądni w tym wszystkim. Czasem też wycofani, tak, o czym mówi to serce w klatce. Zobaczmy, na co nie mamy wpływu, co trzeba zaakceptować. No proszę bardzo, dziesiątka kielichów. Ja tutaj widzę jakiś rodzaj aspiracji. Dlaczego? Bo to jest dziesiątka. Dziesiątki zamykają cykl, one są na samej górze, w tym dworze, ze wszystkich tych kart. A więc jest to jakiś model szczęścia, jakiś model życia, do którego dążymy, który chcemy osiągnąć. Ta karta mówi oczywiście w takim podstawowym sensie o szczęściu w rodzinie, o miłości, o takim otuleniu przez przyjemne emocje. Tak? Kiedy jesteśmy w tego typu relacjach z innymi ludźmi i to nas buduje, i to nam daje komfort, i to powoduje, że wszystkie elementy naszego życia wydają się być idealnie do siebie dopasowane, bo ta emocjonalność, te relacje z innymi ludźmi, ci inni ludzie, to jak my na nich reagujemy, daje nam tyle szczęścia. To jest rzecz, na którą nie mamy wpływu. I teraz pytanie, czy ta karta nie mówi o tym, że jest pewien rodzaj relacji w waszym życiu, na które nie macie wpływu i które będą się toczyły swoim własnym rytmem, swoją własną logiką wewnętrzną.
Dlaczego to jest ważne? Bo jeśli gdzieś w centrum tego czytania jest król mieczy, który ewidentnie lubi rządzić innymi i lubi mówić innym, jak mają żyć, a to, na co nie macie wpływu, to są właśnie relacje, tak jakby była właśnie ta sugestia. To tak mi się intuicyjnie narzuciło wcześniej. Bardziej istotne może być to, czego nie powiecie, gdzie nie wejdziecie ze swoją opinią, niż to, co powiecie. Tak? Że im więcej kontroli będziecie chcieli uzyskać, tym tak naprawdę mniej tej kontroli uzyskacie. Na co, dobrze, zobaczmy teraz, co jest elementem, co będzie elementem w tym miesiącu dla Was ciągłej przemiany. Coś, co potrzebuje przemiany albo zmiany podejścia. Co się nie utrzyma? No, kolejne kielichy. Tym razem mamy piątkę kielichów, a więc jakiś smutek, a więc jakaś strata. Zastanawiam się, czy to nie jest tak, że wy chcecie, że jest jakaś trudna sytuacja. Być może w waszej rodzinie jakiś problem, coś się nie potoczyło tak, jak powinno, jakiś członek waszej rodziny być może, waszego otoczenia właśnie poczuje taką dotkliwą stratę. Tak powiem po prostu, no piątka kielichów mówi o tym, tak, to jest aura właśnie osoby, która jest pochłonięta stratą, cenną dla siebie. Nie skupia się na tym, co ma, skupia się na tym, co jej zabrano, albo co uważa, że jej zabrano. I to jest coś, co ulegnie przemianie, więc albo ten smutek, ta nostalgia, one odpłyną w swoim czasie. Takim naturalnym biegiem zdarzeń, naturalnym biegiem rzeczy. To też o tym mówi dziesiątka kielichów, tak? To jest to, na co nie mamy wpływu. Że życie płynie, po prostu. Szczęście przypłynie, szczęście odpłynie. Smutek przypłynie, smutek odpłynie. Wszystko się toczy swoim własnym torem. I nie ma co tak bardzo na to zwracać uwagi. Dlaczego to jest, myślę, tutaj istotne? Bo myślę, że Król Mieczy, tak jak powiedziałem, który może mieć taką tendencję do liderowania, do przejmowania kontroli, do być może nawet opiekowania się innymi ludźmi, ale właśnie z takiej pozycji zdrowego rozsądku, ja wiem lepiej. To czasami jest zdrowy rozsądek, a czasami to tylko wygląda na zdrowy rozsądek, tak żeby była jasność, ale ja mam wrażenie, że ta karta tutaj właśnie mocno się sugeruje, żeby się zdystansować jednak do tego. Żeby nie iść za tym impulsem, że ja tutaj muszę się zaangażować, bo nie będziecie mieli na to wpływu. A to, na czym możecie się skupić, na pomocy drugiej osobie, za chwilę nie będzie w ogóle istotne. Tak, bo ta piątka kielichów jest na pozycji, to ulegnie przemianie. Być może Ponieważ ta karta jest też, tak jak powiedziałem, na pozycji tego, co trzeba zmienić. Być może w jakiś sposób to jest też karta, która mówi o was, w sensie, że to wy macie tą melancholię, to wy macie poczucie straty, poczucie dyskomfortu. Tak jak powiedziałem, na relacje nie macie wpływu, więc może w jakiś sposób się czujecie odrzuceni. Tak? Trzeba mieć świadomość, że to też ulegnie zmianie, jeśli to jest właśnie tą drogą i pójdźmy. To też odejdzie. Więc nie ma się za bardzo na tym koncentrować, nawet jeśli to są mocne emocje, a myślę, że piątki tarotowe no, mówią o silnych stanach psychicznych, tak? O silnych stanach życiowych. A więc to może być mocne. No trzeba umieć do tego zachować pewien dystans. No właśnie. A jaka jest rada? Rada, przekaz od waszych przodków, dosłownie traktowanych, rodzinnych, albo właśnie tak bardziej egzystencjalnie, bardziej kosmicznie, przekaz od kosmosu, od kosmicznych przodków, od wszechświata. Taki właśnie przekaz z gwiazd dla was. Kolejna dziesiątka. I dwór mieczy powtórzony. Słuchajcie, dziesiątka mieczy jest trudną kartą, na pewno, bo mówi o definitywnym końcu jakiejś sytuacji. Definitywnym końcu, bo zeszliśmy już tak daleko w tej sytuacji, że już tylko może być koniec. Już dalej się nie da pójść. Zamknięcie systemu. Każda dziesiątka mówi o zamknięciu, domknięciu się pewnego cyklu. W przypadku dziesiątku mieczy to jest takie dosyć bolesne. Zastanawia mnie, czy to jest przestroga na zasadzie, jeśli za bardzo uwierzysz, że jesteś tym królem mieczy, jeśli za bardzo wejdziesz w tą energetykę, właśnie w ten aspekt kontroli, tak myślę, to nagle dostaniesz tymi mieczami z powrotem, one uderzą w ciebie. Czy wręcz przeciwnie, to jest powtórzenie tego, co powiedziałem tak naprawdę wcześniej. Każda sytuacja będzie miała swój koniec i na tym trzeba się zwrócić. W tym momencie, cokolwiek się nie dzieje w twoim życiu, to przede wszystkim potrzebujesz wiedzieć, że to jest tymczasowe. A to, co będzie potem, będzie całkowicie inne. Bo to jest też istotne przy dziesiątce mieczy, że ona mówi o absolutnym zakończeniu jednego cyklu. Bolesnym i mocnym, bo potrzebujemy coś tak namacalnie zobaczyć, namacalnie to jakby poczuć, ale to jest definitywny koniec. Potem ten świat, który się narodzi, już będzie całkowicie inny. Chodzi o naszą perspektywę, tak? Można zinterpretować to w takich kategoriach, dowiesz się informacji, które zmienią całkowicie twój punkt widzenia.
Wynik, jaki będzie efekt? No mamy słońce. Tak jakby wszystko miało się wyklarować, wszystko miało się rozjaśnić. Bardzo mamy silne karty ego tutaj, w tej trójce. Bo tak naprawdę i król, właściwie wszystkie karty dworskie są kartami ego, tak, bo mówią o stylu zachowania, o tożsamości, tak, albo innych ludzi z naszego otoczenia, albo nas samych. Tak samo karta Słońce, która mówi o tym, że jest taką kartą maski, o niej się mówi, tak? Bo karta Słońce mówi o tych zachowaniach, które widzimy u innych, albo które inni widzą u nas, to co jest na zewnątrz, to co widać najjaskrawiej. Dziesiątka mieczy za to mówi o ego, jako o krachu ego, o końcu tego ego. Więc mamy takie zamknięcie. I powiem Wam, że to jest bardzo takie już naprawdę mocno mi się w tych czytaniach rzuca w oczy, że te dwie karty, one są takie bardzo mocno zewnętrzne. Zawsze w kierunku tych trzech kart, które są w jakiś sposób połączone ze sobą. Energetycznie czasem naprawdę są to dokładnie te same żywioły, ale czasem chodzi o to, że mamy po prostu jeden przekaz, bardzo mocny przekaz. Ja uważam, że tutaj tym przekazem jest to, tu jest wielkie arkanum, więc to jest jeszcze bardziej wzmocnione jako wynik, żeby być niezwykle klarownym w swoim zachowaniu, też w swoim sposobie widzenia tego, co się dzieje. Ja mam taką sugestię dla Was, może mniej mówcie, ale więcej patrzcie. Więcej obserwujcie, co się dzieje dookoła Was. To jest też ważne w Słońcu, które jest kartą jako osoby, jako personifikacji, kartą kogoś, kto stanowi centrum czyjegoś życia, innego życia. Dlatego też często jest to karta dziecka. Więc zastanawiam się tutaj, czy to mówi o tym, że gdzieś na końcu ta wasza pozycja Króla Mieczy wygra. Jeśli wy potrzebujecie być w jakimś centrum, to to się wydarzy w końcu. Albo jeśli potrzebujecie, żeby w waszym otoczeniu pojawiła się osoba, która będzie właśnie taka bardziej jednoznacznie pozytywna, też w stosunku do was, tak? Jednoznaczna, tak? Jeśli żeby te złe energie odeszły, żeby te relacje z innymi stały się bardziej zrównoważone, to ja myślę, że to słońce sugeruje, że tak się w końcu wydarzy, ale z czymś trzeba skończyć, z jakimś stylem zachowania, coś jest toksycznego. Nie wiem, czy w waszym zachowaniu, czy w zachowaniu ludzi z waszego otoczenia i to potrzebuje zostać zakończone. Jeśli to nie dotyczy was, tylko kogoś właśnie z waszego otoczenia, to ja myślę, że te karty sugerują, przestań na to odpowiadać, przestań z tym rezonować.
Zachowaj dystans, po prostu zachowaj dystans, bo czasami często jest tak, kiedy mamy kontakt z jakiegoś rodzaju toksycznością, z jakimiś niewygodnymi emocjami, tak? Nieważne, czy to jest jakaś złość, agresja, czy to jest jakaś depresja kogoś, która już nas też przeciąża, bo tak może też być, to czasami po prostu, żeby przerwać ten proces, trzeba na niego przestać odpowiadać. Trochę zacząć zachowywać się, jakbyśmy tego nie widzieli, jakby to nie istniało, jakby nas to nie dotyczyło. Oczywiście to się może spotkać z reakcją negatywną, tylko że to będzie początek, potem to przeminie. I potem jakby ta wasza neutralność zyska i sytuacja się bardziej zneutralizuje, a kiedy się zneutralizuje, znajdzie się przestrzeń, no dla tego słońca, tak? Dla tej radości, dla tej pozytywności, bo gdzieś chyba o to w tym wszystkim chodzi. No są te karty walki. Z jednej strony mamy te miecze, z drugiej strony są te karty emocjonalne, więc gdzieś jakby brakowało tu porozumienia. To, co powiedziałem na początku, ten problem z relacjami. Na to warto zwrócić uwagę. I ja bym powiedział, że ta dziesiątka mieczy jako rada mówi o zerwaniu jakiegoś stylu zachowania, które jest toksyczne. Słońce można to interpretować jako nową jakość, która zostanie wprowadzona. Ona się wydarzy. No właśnie, czy wydarzy się z zewnątrz, czy to będzie szło od was, to już jest inna kwestia, ale na pewno będzie bardzo znacząca i taka ewidentna, no bo trudno przegapić słońce na firmamencie. Okej, słuchajcie, zostawiam Was z tym czytaniem. Zapraszam Was oczywiście do zalajkowania filmu, do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Koniecznie zostawcie mi komentarz pod filmem i jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, odsyłam do adresu mailowego mojego. Można czytać w opisie filmu, jak takie czytanie zamówić. Do usłyszenia kolejnym razem. Papatki.